Wszyscy fani prostych ciasteczek zostawiają dzisiaj kciuka w górę, ponieważ mamy bardzo szybki przepis na ciasteczka. Zapraszam. Do miski wrzucamy trzysta gram twarogu, najlepiej tłustego lub półtłustego. Następnie dodajemy trzysta gram mąki. Teraz wrzucam trzysta gram masła. Wcześniej pokroiłam, rozdrobniłam je na małe kawałki. trzysta gram. Pół szklanki ksylitolu. I wszystko razem łączę. Albo ugniatam ręką, albo w misie miksera. Całość składników łączę teraz w mikserze. Po wymieszaniu otrzymaliśmy bardzo plastyczne ciasto, które teraz wałkujemy i będziemy wycinać kształty. Przygotowane ciasteczka wkładamy do piekarnika na sto osiemdziesiąt stopni.